To jest bardzo fajny obiekt, no i chyba jeden y, tutaj z takich obiektów w okolicy. Także myślę, że będziemy fajnie spędzać czas i tak żeśmy z mężem rozmawiali, że chyba <laughs> codziennie godzinę, on ma problemy <laughs> takie właśnie oskrzelowe, więc myślę, że, że na pewno będziemy tutaj przychodzić.
Mam na imię Dawid i pochodzę z Polanki Wielkiej i otworzyli tutaj nam pumptruck w Polance i w ogóle jest tutaj bardzo fajnie i tak naprawdę rower to całe moje życie i bez tego po prostu nie przeżyję i tutaj no, zamierzam tutaj bardzo dużo spędzać czasu.
Jesteśmy emerytami, to, to w miarę będziemy sobie przychodzić i myślę, że bardzo fajny obiekt, bo zawsze tutaj było no takie no troszkę nie za bardzo szpeciło ten, tą naszą polankę, a teraz no coś się dzieje. <laughs>